Yo, cześć siemaneczko, jestem Elvisoo, witam was, moi drodzy, bardzo, to bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale serii Minecraft Survival. W tym odcinku nie bez powodu e, jestem na moim koniku, ponieważ jest taki mały problem, e, co nie, gościu to jest oczywiście Albert, ale mamy straszną tragedię, ponieważ właśnie wróciłem do naszego miasta, nie było mnie w nim dwie godziny, a to wszystko ze względu na to, że właśnie te, te bloki złota, stak bloków złota wziąłem od Agentixa, no chciałem od niego to po prostu pożyczyć, ale nie pytałem się go w ogóle o zdanie i właśnie przez to Agentix ma do mnie straszne wąty i po prostu musiałem stąd w, ty, w tym momencie uciekać. No i po prostu miałem straszny problem, bo nie wiedziałem, co on to teraz ma zamiar zrobić, ale z tego, co widzę, udało się i nie jest aż tak tragicznie. Ale szczerze, mega się tam boję, boję teraz wrócić do, do naszego miasta, przecież on tam e, już, już można e, na mnie pewnie czekać i mogę iść nawet teraz e, do więzienia za to, a ja bym bardzo tam nie chciał iść, no bo ja na gościu do więzienia za stak bloków golda, no daj spokój, stary, ale chyba ja tam nie pójdę za taką bachoskę, ale dobra, wiemy już do mojego domku, ale w tym momencie każda osoba, która strzeli suba oraz napisze w komentarzu, uznajmy więzienie, otrzyma ode mnie serduszko, ale trzeba kanał subować, bo ja to będę sprawdzał oczywiście, a my już tutaj wbijamy. Ej, serio się mega tego cytam, e, cykam, bo jak on tutaj będzie... <gasps> On jest w moim domu! On jest w moim domu, a ja nie chcę... O, co on tam kombinuje w ogóle? Ej, mega się boję, ale nie mogę tam nawet, tam zaraz nawet podejść, bo jak on mnie zobaczy, to mnie w tym momencie wsadzi do więzienia, a ja nawet mu nie mogę się sprzeciwić, bo po prostu go, go okradłem i jak, jego, jak ja to zrobiłem, to po prostu muszę ewidentnie iść do więzienia, żeby wszystko było sprawiedliwie. Ale spoczko, wiecie co? No może tak naokoło, żeby nie zauważył. Czemu on to zabudowywuje? Okej, on mnie chyba nie widzi, dobra, on, on, mnie, on mnie na szczęście nie zauważył, ale spoczko. Tu jest też Abra, lol, co się w ogóle dzieje? Czy oni mój dom okrążyli? Ej, o co tu w ogóle chodzi? Czemu on mój dom zamknął? Dobra, wiecie co? Wbiję sobie tutaj, bo mam sobie ocet, nie. On tu non stop wraca i co ja mam teraz zrobić? Dobra, wiecie co? Wbijam tutaj szybko, wbijam tu szybko. Dobra, mordko. Dobra, Albert, spokojnie, wbiję teraz do, do, do swojego domku, a ja też tutaj jakoś ucieknę, dobra. Tylko tutaj chyba teraz nie ma, dobra. On tam gdzie biega, szybko wbijam do mojego domku, szybko, szybko tutaj wbijam po jakieś, po jakieś itemy. Bo jak on mnie zaraz weźmie do więzienia, to, to będzie jakaś tragedia, serio, dobra. Jakiś kilo tutaj sobie wezmę, serio, bo jakby on mnie tam, tam zamknął, to ja muszę mieć jakieś ite, itemy, żeby móc, żeby móc uciec, serio, dobra. Dwa T N T sobie weźmy, weźmy sobie też tutaj dwie pochodnie, bo się tego serio, serio mega, mega obawiam, dobra. Co ja mam teraz w ogóle zrobić, może, może chyba sobie nawet hełm założę, wiecie, dla wszelkiego bezpieczeństwa, dobra, ale gdzie on jest? Bo z tego, co widziałem,
Ej, co jest? Co jest? To jest otwarte. Dobra, lecę tam.
on tu jest, widzicie, on tu jest, on tutaj wbił właśnie i on mnie szuka, on mnie teraz szuka.
Gdzie ten typ jest? Gdzie on tu musi być? On tu musi być! Gdzie on tam jest? Gdzie on jest?
Czekamy.
Elvis, stój!
Yy, siema, siema, spokojnie, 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 poddaję się.
Stój, na ziemię, na ziemię! Miecz wyrzuciłem jeszcze. Stój, ziemia, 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 na ziemię.
Poddaję się, stary, poddaję się. Poddaję się, poddaję się, poddaję się, poddaję się.
Na ziemię, na ziemię.
Poddaję się. Stary, spokojnie, ale nie bij mnie, pliska, nie bij mnie.
Na ziemię, ze zbroi wychodź. Wyrzucasz zbroję, dajesz mi zbroję.
Spoko, ale stary, okej, ale, ale, ale nie bij mnie, okej, ale nie bij mnie.
Raz, dwa, trzy zbroje oddajesz. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy zbroja.
Dobra, ale już nie bij, spoko?
Dobra, dobra.
Dobra, stary, masz wszystko, oddam ci moje...
Miecz, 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 miecz.
Masz to, to wszystko sam, wiesz co? Dam ci nawet moje jedzonko, stary, masz wszystko i ma...
A gdzie moje złoto, się pytam?
Wiesz co, stary...
Poczekaj, poczekaj, zróbmy o tak. Idziesz teraz za mną, idziesz teraz za mną.
Dobra, stary, spoko, ale spokojnie, stary, ja tylko nie chcę iść do więzienia, stary, nie. Nie róbmy tego, nie.
<laughs> Liczysz, że nie pójdziesz? Ja, ja cię po...
Albert, trzymaj, trzymaj za mnie kciuki, stary.
O nie, stary, nie róbmy, stary, nie róbmy tego, spokojnie.
Idziesz ze mną, idziesz ze mną, albo te wszystkie itemy do lawy trafią i to jest...
Nie, dobra, stary, wiesz co, to ja idę, to ja, to ja sam pójdę, wiesz, ja sam pójdę. I tragedia jakaś, serio, agentix pliska nie robi tego. Stary.
No idziesz za mną, idziesz za mną, prowadzę cię.
Ale ja to chciałem tylko gościu pożyczyć, ja nie, ja nie chciałem nic złego.
Chodź, chodź, chodź. No, dobra, yy, tutaj w lewo, lewo.
Dobra, ej, stary.
Nie próbuj uciekać, bo ja tutaj mam blisko lawę, ja nie, nie będę oszczędzać twoich itemów.
No dobra. Dobra, stary, ale moje itemki, żeby one przetrwały, stary, pliska.
Dobra, yy, depozyt proszę, tutaj wszystko...
Depozyt, dobra, masz tu swoje wszystkie, stary, masz tutaj swoje wszystkie, wszystkie bloki, zobacz.
Dobra, po... mhm.
Stack bloków golda, widzisz, to jest wszystko, co ci wziąłem. Absolutnie wszystko.
A reszta? A reszta itemów twoich?
No tutaj chyba włożysz, nie?
Cokolwiek, nawet patyki mają być tam.
No stary, dobra, ale, ale ja ci mówię.
Ej, oddawaj. Ej, ja widziałem, ja widziałem.
No dobra, masz. Odda, oddaję, dobra. Mam, stary, ze sobą tylko stack dirta, no masz, proszę. I, i stary, nic, nic więcej nie mam, bo ja teraz do, dopiero do, do, do miasta wróciłem, wiesz?
No.
Stary, serio.
Dobra, depozyt. Yy...
O ja cię.
Złoto, dobra, złoto sobie już odbieram.
Tak, ej, stary, nie róbmy tego, nie róbmy tego.
Chodzisz tam i idziesz do najgorszej chyba celi, jaką mogę ci dać.
Nie. Nie mów, że, nie mów, że e, do tej o, o zaostrzonym rygorze, stary, nie.
Ja nie wiem, do jakiej pójdziesz.
Nie.
Ja po prostu zobaczę, jaka jest najbrzydsza, gdzie bym nie chciał iść.
Nie róbmy tego, nie!
Dobra, ta tu jest melon, żebyś jedzenia chociaż nie miał, no. Nie możesz mieć jedzenia, co nie?
A do tej, może stary, do, do tej, co? Do tej.
Do tej? Jest kobel sam, nie ma co.
A, no stary, dobra, ej, stary, nie idźmy na samą górę, stary, bliska, nie idźmy tam, bo tam jest to, ta, tam jest ta najgorsza cela, stary, nie róbmy tego, nie róbmy tego.
Aha. Oj, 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 oj. Tu...
Nie, tu są nawet ochroniarze.
O, panowie ochroniarze, jak miło.
Nie, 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 stary, spokojnie.
Chodź za mną, chodź za mną, tędy idziemy, zapraszam.
Ja tam nie chcę iść, ja tam nie chcę iść.
Idziesz, idziesz.
Stary, ale ja nie, ja przez nie mam absolutnie żadnych itemów, stary. Nic nie mam z sobą, nic nie mam.
A, poczekaj, musimy jeszcze zrobić tutaj rewizję tylko. Czekaj, nie próbuj. Poczekaj, inaczej. Do ściany, tutaj masz stanąć. Tu stajesz.
Do ściany, dobra, do ściany, do ściany. Dobra, stary, wiesz, wiesz co, to ja może, sobie może czat wyłączę.
Nie patrz się, nie patrz się. Możesz sobie z widzami tam gadać, co robić chcesz, ale, yy, ale mi nie przeszkadzaj po prostu.
Dobra, stary, ale no, pliskaj sobie i sobie. Dobra, dobra.
Nie, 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 nie masz prawa podejść do drzwi w tym momencie. Stoisz tu w rogu.
Dobra, stoję, stoję tutaj, stoję tutaj. Dobra.
Nie, tutaj.
No stary, uspokój się, pliska, ale nie bij, ale nie bij.
Mówię tutaj, to tutaj. Cicho.
Dobra. Ej, mój drodzy, mamy straszny problem, ponieważ on mnie jednak przekopał i nie mam zielonego pojęcia, co ma w tym momencie zrobić, ale na szczęście. No właśnie, na szczęście to, to na szczęście, spoko. Dobra, e, stary, czy, czy coś ty...
Co tam gadasz? Co tam gadasz? Co się...
E, na, szcz e, na szczęście, stary, mam takiego fajnego przyjaciela jak ty.
Dobra, wiesz, że ciebie jeszcze mogę raz przeszukać. Dobra, wiesz co? Dla pewności. Dla pewności. I połóż się do tego łóżeczka.
Co? No, spoczko.
A wiesz, że ciebie teraz zabiję.
Nie, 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 nie.
No, no, no.
Nie, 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 nie robię tego, stary, nie robię tego, zobacz.
A ile chcesz mi...
Ej, jeśli...
Ile po wyjściu dajesz mi złota?
Wiesz co, oddam ci pół staka bloków złota, stary, żeby było uczciwie, dobra?
Dobra, dobra.
Spoko, a to piątka, stary, piąteczka.
To już się nie będę... Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
E, piątka dla pana.
Ja piątki nie przybiję. Ja jeszcze sprawdzę, czy tutaj nie ma ukrytych jakichś rzeczy. Jakiejś ukrytej skrzynki. A może za obrazem się coś ukryło?
Nie, stary, tutaj ab absolutnie tutaj nic nie ma, stary, spokojnie, ale stary, pliska.
Dobra, podejdź do plakatu, podejdź do plakatu.
Dobra, dobra, spoko, ale nie robi krzywdy.
Widzisz, że tu jest dziura jakaś, ty mnie próbujesz oszukać. Odłóż to, odłóż to.
Jaka dziura? Jaka, jaka dziura?
No, no właśnie, to ty, ty kombinujesz, ja to zalepiłem już.
Stary, ale przecież to więzienie ma Nie, stary, przecież tu są...
Ej, boisz się ciemności, co nie?
Ale tu są, stary...
Ej, boisz się ciemności, prawda?
Tak.
No to masz lampkę.
Stary, ale posłuchaj mnie, żeby stąd uciec, ja muszę zniszczyć ponad...
Nie no, żartuję, ja ci żadnej lampki nie dam, moja.
Stary, ale zobacz, przecież ja nawet nie mam jak wyjść, bo ja bym musiał zniszczyć, stary, cztery bloki obsydianu, przecież to jest ileś tam minut, stary. Przecież to jest dwadzieścia minut.
Poczekaj, a jeszcze tutaj hopper muszę sprawdzić, czy nie ma w instalacji czegoś.
Ej, stary, ile, ile tutaj będę siedział?
Nie wiem, ale wiesz co, dam ci raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i sobie żyj za to, ja tam idę.
Dziękuję, ej, stary, ej, ale pliska nie na długo, okej, nie na długo.
Ja ciebie, dopóki szeryf nie przybędzie i nie zbada bardziej sprawy.
Ale stary, on jest na urlopie, typie!
<laughs> No i trudno, to poczekasz sobie do powrotu, co nie? Ile tam?
Idź sobie.
E, wiesz, że powinieneś dostać... Poczekaj, ja ci tutaj drzwi daję, żeby były dobrze. To elo, od...
Eee...
Poczekaj, nie, nie, zapomniałem. E, kajdanki ci muszę rozkuć. Dobra, kaj...
No, dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Tyk, ale teraz musisz podejść, jak będę wychodzić, stoisz od... Dobra, on poszedł spać, tutaj nie ma.
Co jest, co jest? Okej, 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 dobra, spoko. Udajemy, że to jest, e, teraz, że, że, że śpimy, spoczko, udajemy, że teraz śpimy, dobra. Ciii. Okej, czy on już poszedł?
I Wiesiek, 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 tak, do ciebie mówię. Weź tego typa, tak, jakbyś buntował czy coś, to weź go tak mocniej uderz.
Dobra, ej, moi drodzy, ale mamy teraz kłopot, widzicie liście? Przecież Agentix chciał mi po prostu zrobić krzywdę. Co to jest? Nie, przecież tu... Przecież tu jest i tak do, do zniszczenia obsydian, przecież nawet jak, jak, jak ja mam stąd w ogóle uciec, moi drodzy. Ale na szczęście ja to przewidziałem, że tutaj pójdę. No i wziąłem sobie takie fajne temki, tylko spójrzcie na to. T N T, redstone pochodnie oraz diamentowy kilowy. Agentix teraz, teraz widzę, że on non, non stop teraz to wszystko patroluje. I możemy być teraz bardzo ciężko uciec, ale spokojnie, Elvis ma plan, Elvis ma plan. Po prostu możemy chyba sobie tędy wyjść. I zaraz możemy to jakoś ogarnąć, żeby stąd uciec i żeby on tego nie, on tego nie ogarnął, serio, bo to jest jakaś lipa. Jak on mnie zaraz e, na tym przyłapie, lol. To była serio masakra, dobra, ale niszczymy spokojnie, niszczymy to. Dobra, gdzie on jest, gdzie on jest? Jego tutaj chyba teraz nie ma, nie? Tak, dobra, ale to się w ogóle mega długo niszczy, widzicie? On tu idzie, chyba on tu idzie. Jak ja mam to teraz zatkać? Halo? Co ja mam to teraz robić? Ej, co ja mam teraz robić? Lol, ej, co ja mam teraz... Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Zniszczmy sobie na, na przykład to i czekajcie, czy teraz nam zadziała? Ej, to nie działa. Ej, co ja mam teraz zrobić? Dobra, wiecie co?
I Wiesiek, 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 no tak, do ciebie mówię, co, no widzę, że tu patrzysz ciągle na niego, co on tam robi, bo nawet serio wyszedłem, ja słyszałem, że on wrzeszczy na to całe więzienie, no co, no co za koleś to jest, no nie wiem, zabrać mu jedzenie, czy co zrobić? Nie, nie, bez przesady, nie by, byłem aż taki. Nie, karę śmierci wycofali już, nie be, a wygnywać nie ma co. Dobra, idziemy do typa. Ej, co ty tutaj robisz?
Elo, siema!
Ty spałeś? Spać, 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 spać.
Spałem, stary, ale wiesz, tak, tak wstałem i, i myślę, że mam bardzo dużo energii i bym sobie tak pobiegał, wiesz?
A to wiesz co? To ja myślę, że ciebie trochę powinienem zmęczyć.
Jak?
Okej, chodź tu do mnie, <laughs> chodź tu do mnie, mam dla ciebie zadanie.
No, co jest? Ale stary, nie bij mnie, proszę, nie bij mnie.
Na brzusk, brzuszki robimy.
Nie, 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 ja, ja nie chcę.
Sto, sto, sto robisz.
Stary, ja nie umiem robić, robić brzuszków, stary, nie, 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 nie.
No to przysiady porób, to przysiady, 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 o tak.
Nie, idź sobie, idź stąd, stary, idź stąd, pliska, idź.
O tak przysiad robisz.
Ale, stary, to, to mnie męczy, idę spać, stary, idę spać, idź sobie.
No, ale nie, masz się zmęczyć. Dwadzieścia, dwadzieścia przysiadów, dwadzieścia przysiadów, dwadzieścia przysiadów.
Zmęczyłem się, zmęczyłem się. Zmęczyłem się. Stary, wypuść mnie stąd, stary, pliska, wypuść mnie stąd.
dwadzieścia przysiadów powiedziałem.
Dobra. Raz, dwa, trzy, dobra. Było stary dwadzieścia.
Ja będę liczyć. Jeszcze raz.
Dobra, okej.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, trzy.
Dobra, stary, wystarczy, lol.
Ej, co ty?
Dobra.
Dobra, dobra. Ale wiesz co? Czujesz się nadal y, bardzo energiczny i chcesz biegać?
Stary, jestem taki padnięty, tak mnie zaraz nogi bolą, stary, że daj spokój.
No to idziesz spać. Raz, dwa.
Elo, elo. Ej, ale mamy przypomnieć, że my już tutaj kopaliśmy, on tutaj idealnie wbił i on by to, on, on by to serio ogarnął. Dobra, ale, dobra, ale spoko. Mamy teraz idealnie mnóstwo czasu, żeby, żeby stąd wyjść, ponieważ agentix sobie poszedł. No i chyba tutaj aż tak szybko nie wróci, co? No w, w, wątpię, że mam tutaj teraz jakaś mega szybko wbił, serio, dobra. Cyk i teraz e, drugi lotek i zaraz będziemy mogli stąd uciec, ale jestem e, teraz mega ciekaw, co my teraz ogarniemy, bo właściwie on ma moje wszystkie itemy. Ja nie mam absolutnie nic poza tym, co mi wziął, serio. Tam jest moje jedzenie, tam są moje wszystkie narzędzia, moja zbroja najlepsza. Co ja mam w tym momencie zrobić? No halo. No X D, nie mam absolutnie nic, nic teraz do zrobienia. Dobra, tu jest już wyjście. Tu jest jakiś kobel w ogóle, lol. Czy to jest jakieś inne opancerzenie tego? Czekajcie, bo już mam takie trochę X D, czekajcie. O co to chodzi? Tu jest wyjście! Dobra, wiecie co, barykadujemy to. Jak on teraz, teraz, teraz bije z tyłu, to będzie miał takie kompletne X D. Jak gdzie on w ogóle jest? On, on teraz, chyba teraz tutaj wchodzi, no czekajcie, czekajcie, tylko tutaj możemy wbić od tej strony. E, możemy tutaj może chyba wbić nawet za kraty, co? Gdzie jest krata? Tu jest krata. Dobra. I gdzie on jest? Jak on tutaj teraz zbije, to mu tutaj tylko pomacham przez szybę. Przez tą kratę. Tu jest jakiś w ogóle najazd, lol! Co tu się dzieje, stary? Ale mamy teraz...
Co jest? Co jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie ten typ jest? Wiesz, dobra, lecę na długo ścigać.
Agentix się ogarnął, że już uciekłem, ale spokojnie. Mamy tutaj e, mnóstwo czasu i możemy sobie robić co chcemy. Dobra, tędy, cyk, cyk, cyk. Halo, dzień dobry, dzień dobry. Tu jest Abra, nie, tu jest Abra, tu jest Abra, nie, tu jest Abra, nie, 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 nie. Uciekam, uciekam stąd, uciekam stąd szybko, nie. Niemożliwe, nie, nie, nie. Jak on mnie, jak on by mnie zaraz e, złapał, to by była straszna lipa. W ogóle gdzieś Nie, nie, stary, stój!
Widzę go. Widzę go. Gonię cię! Typie, stój! Masz stać!
Stój, dobra, spokojnie, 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 spokojnie. Nie, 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 nie!
Ej, gonię go. Ej, co on mnie bije?
Stójcie, stójcie! Lol, ale mamy teraz przypał, ale mamy teraz przypał, dobra, wbijmy sobie chyba tędy. Gdzie jest Agentix? Agentix zniknął w ogóle, Agent, Agenta tutaj nie ma, ale tu jest tylko Abra, lol, co on tutaj w ogóle kombinuje? Spoczko, ale on, on już się stąd oddala, więc spoczko. Możemy wziąć szy szybko moje temy, ale tak szybko. Nie, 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 on, on tu idzie, on tu idzie, on tu idzie, nie, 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 nie! Nie, nie, nie! Dobra, on się nie ogarnął, on się nie ogarnął. Moja zbroja, gdzie jest moja zbroja? Tu była moja zbroja.
Szybko nie zakładam, szybko, szybko, szybko.
Ej, stój, masz stać, wracasz do więzienia.
Stój, spokojnie, stary, spokojnie, spokojnie. Dobra, ale yy, spoko, ale stary, pre, przestań mnie gonić, okej? Przestań mnie gonić, to ja sam wrócę, dobra? Stary, okej?
W sumie, dobra, ale stań, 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 stań.
Dobra, ale nie bij mnie, okej? Ale nie bij mnie.
Wyrzuć zbroję po drodze, to ci uwierzę.
Dobra, spoko, stój, ale stary, daj mi dwa kotleciki, dobra?
Okej.
A nie, bo ja mam, stary, dobra, tylko sobie zjem i ci dam wszystko, co mam, spoko?
Nie.
Akceptujesz to?
Okej.
Dobra, tylko sobie tutaj muszę jeszcze coś przekąsić.
Okej.
Dobra, cyk i elo.
Ej, co masz stać, typie?
<laughs> It's a prank, bro, gościu.
Nie, ała.
I on chyba wpadł w...
Ała.
On chyba wpadł w pokrzywy, lol, X D, ale mnie, a ja, ja w sumie też, ale mnie to aż tak nie, nie zabolało. Dobra, moje narzędzia, szybko moje narzędzia. Będziemy mogli już to gdzieś zwiewać. Dobra, szybko to, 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 mój dirt. Ej, siema stary, porządek, tylko sobie tutaj zrobimy jakiś cyk, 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 cyk. Dobra, ej stary, nie, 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 stój.
Masz... Dobra, i teraz cię zabijam, elo.
Czemu tu jest w ogóle jakiś pokój? Ej, ej, to musi być intruz pewnie. Dobra, ej stary, spokojnie, spokojnie. Uspokój się, dobra?
Mm, Szeryf już o wszystkim wie, pójdziesz siedzieć na dłużej.
Jak to wszystkim wie, stary? Nie mów, że dałeś mu informację, nie mów o tym, nie mów stary o tym.
Już zadzwoniłem.
Co? Ej, ty dzwoniłeś do szeryfa, stary, przecież jak on tutaj teraz wbije, to ja będę miał takie kłopoty.
Tak. Dobra, stój, bo strzelam, stój, bo strzelam.
Nie, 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 nie trafisz, stary.
Mam pistolet, mam pistolet.
Ale, ale ty masz bardzo, bardzo, bardzo słabego cela. Elo, <laughs> haha. Ej, zaraz tędy.
O ja cię, serio.
Elo, <laughs> haha. Nie, stój, stój, stój. Nie, stary, stój.
Giniesz, giniesz, typie.
Jak on mnie zaraz trafi, to mam tak... Ale byłoby tylko przecież kula przeleciała obok. Ej, ale by była lipa, serio, bo przecież gdybym ja był teraz radny, to ja nie mam pojęcia, co bym zrobił, serio. Przecież to był największy pech świata. To jest w ogóle dalej jakiś rajdzik. Ej, też kompletnie nie wiem, o co z tym chodzi, ale to jest chyba dodatkowe wojsko, żeby mnie pilnować, serio. Skoro tu jest najazd, to jest jednak coś grubego, dobra. I w sumie możemy chyba na te... Ej, co, a co gdyby agenta teraz samego w więzieniu zamknąć? Wtedy było bardzo dobre, ale czekajcie, a więc e, zrobimy tak. Ja zaraz wbiję do tej celi i poczekamy, aż, aż on tam wbije i go jakoś tam, tam, tam zamkniemy, spoko. Jakoś go tam zaszantażujemy, spoko. Wbijemy sobie teraz tylko tutaj. Ej, serio, to jest taki kompletny X D. Gdzie jest agent w ogóle? Czy on tutaj, tutaj gdzieś biegnie? Czekajcie, tylko cyk tutaj, cyk tutaj. Tu nie ma guzika, dobra. Zniszczymy te drzwi. Hmm. I gdzie on jest? Czy on tutaj gdzieś wbija? Tu jest Abra i agent, nie, oni są tutaj we dwójkę, nie. Nie, tylko nie to, serio, tylko nie to, dobra. Ale, ale wiecie co, Abra sobie poszedł, ale agentix tutaj ewidentnie wbije do więzienia. Jak on tutaj wbije, to możemy go chyba nawet w tej celi uwięzić i to by była najlepsza rzecz na świecie, że on tutaj niby zamknął, ale jednak to ja go zamknę i zobaczymy, jak on, jak on zareaguje. Widzicie, on, on już tutaj wbija i zaraz go tutaj jakoś sprowokujemy, przecież mam o wiele lepszy miecz od niego. Dobra. Elo, stary, siemano.
Ej, typie, gdzie ty jesteś?
Siemano. Ja jestem już w celi.
Aha, dobra, no to nie sobie tam siedź, ja już idę.
Tutaj, stary. Zapraszam. Ale ja mam, a ja mam kilof, stary, i zbrojkę, i narzędzia.
Dobra, dobra, nie, no to idę teraz do ciebie, idę do ciebie.
Czemu, stary? Ej, tu jest w ogóle wyjście, lol.
I stój, giniesz, gi Ej, co?
E, a może, a może stary, a może stary ty, co?
Zostaw mnie, zostaw mnie. Ej, nie, dobra, ja, ja spadam, spadam, spadam.
Nie, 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 stój, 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 stój. E, poddaj się, poddaj się. Stary, poddaj się. E, dobra, sam, sam tego chciałeś, stary, sam, sam tego chciałeś.
Ej, ej, ty zginiesz od golemów jeszcze.
Stary, stój, bo, stój, bo stary, e, to zrobię. Zdejmuj zbroję, zdejmuj zbroję.
Ej, nie, ja, ja nie mogę zdjąć zbroi, bo ja zginę.
Zdejmuj. Raz, dwa.
Ej, nie, nie możesz mnie uderzyć, bo ja zginę.
Stary, raz, dwa, trzy. Dobra, wiesz co, koniec z tobą, stary, koniec z tobą.
Co? On ucieka, stary. Dobra, wiecie co? Ale to w sumie chyba nawet lepiej. Agentix, wiesz co? Może się stary pogodzimy, co? Stary, chodź się pogodzimy, chodź, chodź. Stary, stój, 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 stój.
No właśnie, no właśnie.
Stary, chodź się pogodzimy, chodź. E, dam ci pieniądze, da, dam ci pieniądze, chodź.
Okej, okej, pieniądze mnie przekonują.
Stary, ej, stary, bo to jest takie w sumie niefajne, że my się aż tak tutaj kłócimy. A może to tak, e, o, to był abra, ej, serio się wystraszyłem. Ale możemy to tak przecież ładnie rozegrać, że po prostu e, ci dam jakieś pieniążki i nie będziesz na mnie już aż taki zły. Co, co, co ty na to, stary? Co ty myślisz, co?
No dobra, dobra.
No to stary, chodźmy tutaj ścieżką.
W sumie ja tylko zyskuję, więc y, spoko.
W ogóle spójrz, jakie to jest ładne akwarium, gościu, co? Co ty myślisz?
E, nie, ja idę teraz prosto po pieniądze jakieś.
No to chodźmy, stary, chodź, chodź po pieniążki, ja ci dam troszkę pieniążków, dam, stary, ale wiesz to, no, szanujmy się, to nie będzie jakaś bajeczna kwota. Wiesz, stary, o tym.
piętnaście bloków golda mi wystarczy.
piętnaście, mówisz, piętnaście.
No bo dajmy szesnaście.
Ej, w sumie. Jakie szesnaście, stary, szesnaście?
szesnaście.
Ej, w ogóle, co ty mi tutaj ogarnąłeś, stary? No przecież to jest...
Przecież to było zamknięte, zabarykadowane, żebyś nie wchodził.
To jest... To jest grif, stary, to jest grif i ty możesz też e, sobie iść do więzienia. Chcesz tego?
Ale wiesz, że ja ci zabarykadowałem drzwi i to było polecenie od szeryfa już wydane wczoraj, tuż po moim odcinku.
No stary, to bardzo niefajnie. A spójrz nam w ręce.
No.
Stary, chciałem coś, coś z tym zrobić.
O, piętnaście bloków masz akurat. Dobra, dziena, idę stąd.
Nie, stój, ej, oddaj to, stary, ej, stój, czekaj, stary, czekaj.
Elo, zapominam.
Skąd mam wiedzieć, ile, ile ty wziąłeś, stary, stój.
Stąd, że mam sześćdziesiąt cztery i piętnaście. Ale tobie nie dam, bo tobie nie ufam.
Stary, oddaj mi to i, i łącznie przeliczymy to. Przeliczymy to.
Nie, ja ci nie dam. Ty chcesz mnie jeszcze okraść znowu.
Stary, przeliczymy to. Wziął, wziąłeś moje pieniądze bez pytania.
Poczekaj, poczekaj. E, gościu, ale ja powiedziałem, dobra, czyli wracasz do...
No.
Dobra, szeryf ma jednak wiedzieć.
Nie, nie, nie. Ja nie chcę, stary. Ja nie chcę. Wiesz, to po prostu zróbmy to tak. Ty odwołasz szeryfa i dasz mi te pieniążki przeliczyć, spoko? Ogarniemy to w ten sposób, stary?
Nie, ja nie odwołam, ja szeryfa jeszcze bardziej.
Stary, weź się ogarnij, pliska.
Chodź o tutaj, chodź o tutaj.
Ej, kolejny najazd. Ej, czemu to jest tyle wojska, stary, w, ty, w, w tym czasie?
Ej, zobacz, widzisz, mam piętnaście bloków i sześćdziesiąt cztery.
Lol. Już nie masz. Ej, to, a więc tak, czekaj.
No.
Zrobimy to tak i będziesz miał teraz tyle, zobacz. Przeliczmy to w ten sposób. Dobra. I co ty teraz, teraz tyle myślisz? Czy my się teraz już e, pogodziliśmy, stary?
Okej, dobra. Mi tam pasuje dwa staki złota i...
Ej, stary, bo w, e, bo w sumie wiesz co... Bo ja, stary, e, e, to, bo to po prostu bardzo źle wyszło. Ja cię nie chciałem okraść, tylko chciałem to pożyczyć, wiesz? I to po prostu wyszło bardzo, bardzo niefortunnie i nie chciałem po prostu tak źle.
Aha. To następnym razem jak chcesz pożyczyć, to mów, że pożyczasz, a nie kradniesz.
Ej, no stary, stary, bo tam po prostu tak wbiłem i pomyślałem, a wezmę, przecież nic się nie stanie i potem oddam, nie? Ej, stary, stary, bo to było jednak trochę nie, nieodpowiedzialne, ale spoko, stary, po prostu kumple na zawsze, stary, kumple na zawsze.
Hmm?
Zdejmij, zdejmij hełm i sobie zaraz e, e, zdjęcie zrobimy, stary, dawaj, dawaj, stary.
Spoko. Nie, ja teraz jadę. Ja jadę, stary, serio, nie mam czasu.
Nie, stary, zrobię sobie zdjęcie, takie e, pamiątkowe, stary, pamiątkowe.
Nie. No, no dobra, szybko, dobra, pyk i jadę stąd, elo.
Dobra. E, czekaj, sekundkę, stary, sekundkę, dobra. Takie zdjęcie, dobra. Mamy zdjęcie z, z Agentixa plecami, no ale spoczko. Ważne, że mamy z nim, z nim teraz taką fajną focię. Ej, w sumie, to może i było z mojej strony trochę nie, nie, nieodpowiedzialne, bo jednak wziąłem od niego stack bloków e, golda i się go nawet o, w ogóle o, nie pytałem o zdanie. To może i było trochę z mojej strony nie, nieodpowiedzialne, ale spoczko, na szczęście już sobie to z nim wyjaśniłem i mamy teraz z nim, no taki właściwie ta, ta, taką zgodę i w ogóle, bo, bo ja myślałem, że ja z tej serii nawet nie ucieknę serii, tam było przecież tyle tego, no i znowu jest najazd, czemu tu jest tyle najazdów, gdzie on w ogóle jest ten najazd? Przecież tu jest tyle wojsk, wiecie co? To ja może pójdę po mojego konika Alberta i polecimy sobie właśnie zobaczyć, gdzie to jest, ale w sumie... I, I w sumie to mogło być trochę, trochę dla niego niebezpieczne, ale w sumie to jest bardzo wytrwa wytrwały konik i bardzo dzielny, więc chyba się nic nie stanie. I tu jest serio najazd. Co tu się w ogóle dzieje? Halo, dobra. Ale w sumie... Jaki... Jak, gdzie, gdzie on może niby być? Halo, przecież on jest niby tutaj w wiosce, ale go tutaj absolutnie nigdzie nie ma, no halo. No po prostu iks de. O co tu chodzi? Ej, tutaj go nawet też nie ma w tym miejscu. Dobra, moi drodzy, tak czy jak bardzo, ale to bardzo wam dziękuję za oglądanie tego zdrowego odcinka. Tam sobie biega Abra, a w tym momencie każda osoba, która strzeli subskrypcję, no już mówiłem, otrzyma ode mnie serduszko, ale trzeba e, coś, coś oczywiście napisać koment w komentarzu i na początku filmu mówiłem, co trzeba napisać. Dobra, dziękuję moi drodzy bardzo, subskrypcja, dzwoneczek, łapencja w górę i widzimy się jutro, ponieważ odcinki są na moim kanale codziennie o godzinie trzynastej, dokładnie, codziennie o godzinie trzynastej, w każdy dzień tygodnia, a w weekendy są troszeczkę wcześniej. Dziękuję bardzo, trzymajcie się, siemano, elo i yo!